Panią o coś zapytać.
Słucham.
Co pani podoba się w Grzybowie?
W naszej miejscowości co mi się podoba? Chyba najbardziej mi się podoba to, że właśnie jest wioską i że jest taka cisza, spokój, a zarazem to, że jest niedaleko do miasta i w każdej chwili można po prostu, no, jeżeli brakuje tego, znaczy za dużo jest tego spokoju i ciszy, można przemieścić się szybko do miasta i takiej aglomeracji większej, że jest niedaleko. Jest właściwie wszędzie blisko.
Dobrze. Czy jest coś, co chciałaby pani zmienić w naszej wsi?
To znaczy, no chciałabym, żeby miejscowość bardziej ożyła poprzez jakieś takie stworzenie miejsca, gdzie mogliby się mieszkańcy spotykać, jakoś miło spędzać czas wolny. W ogóle taki kompleks marzy mi się rekreacyjno-wypoczynkowy dla mieszkańców.
No, dziękujemy.
Pana o coś zapytać?
Dzień dobry, no bardzo proszę.
Co panu się podoba w naszej wsi?
Naszej wsi. Świeże powietrze. Ja myślę, że świeże powietrze, spokój. Widzę dziś naszą dzisiejszą młodzież, również widzę, fajnie spędza czas wolny na świeżym powietrzu. Mniej chyba przed tym telewizorem, komputerem. Widzę, że spotykają się, no, grają w piłkę nożną, na rowerach. No i to jest fajne właśnie.
A co by pan chciał zmienić w Grzybowie?
Co zmienić? No myślę, że dowiążę do tej młodzieży, bo jednak lubią tę aktywność i tylko, że nie mają gdzie się bardzo spotykać. Jak właśnie coś takiego było możliwość zrobić, czy gdzieś wygospodarować teren, boisko, żeby to jednak ten czas spędzać na graniu w piłkę nożną, a nie właśnie jak komputer, telewizor. No i dla młodzieży wszystko teraz, nie? Żeby młodzież aktywnie spędzała ten czas. A zmienić to raczej tutaj już wszystko jest w porządku. Tak mi się wydaje.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
O coś zapytać?
Tak, słucham.
Co pani się podoba w Grzybowie?
Co mi się podoba w Grzybowie? W Grzybowie podoba mi się przede wszystkim nowa świetlica, którą tu widzimy, <laughs> która jest za mną. Świeża, nowa, wybudowana, duża sala. Do tej pory mieliśmy malutką salę w świetlicy, nie mogliśmy wyeksponować sprzętu, który posiadamy. A nowa sala pozwoli nam na lepsze wykorzystanie tego sprzętu, na myślę, że przyciągnie młodzież jeszcze większej ilości na świetlicę. Co mi się jeszcze podoba? Podoba mi się Tutejsza młodzież, która chce coś zrobić dla swojej wioski.
Dobrze, no to teraz zadam drugie pytanie. Czy jest coś, co chciałaby Pani zmienić w naszej wsi?
Zmienić w waszej wsi? Może nie zmienić, ale coś nowego chciałabym, żeby tu powstało. W związku z nową wybudowaną świetlicą chciałabym, żeby został zagospodarowany teren wokół świetlicy, żeby powstało nowe boisko, o które walczy tu tutejsza młodzież. Chciałabym, żeby powstał plac zabaw dla dzieci. No, jakieś ładne ławeczki, wiata na ogniska. No myślę, żeby przyciągnęło to nie tylko dzieci, młodzież, ale i wszystkich mieszkańców.
Dziękuję.